Cześć, to Telewizja UKEN i w dzisiejszym materiale przeprowadzimy sondę na sportowo.
W związku ze zbliżającym się Euro 2025 kobiet zapytamy Polaków, jak obstawiają szanse naszych reprezentantek.
Polska na Mistrzostwach Europy zmierzy się z reprezentacją Niemiec, Danii i Szwecji. Jak uważacie, która reprezentacja będzie najcięższa do pokonania?
Nie wiem, może Szwecja?
Mi się wydaje, że Niemcy.
Nie wiem, intuicja mi mówi, że może Szwecja.
Myślę, że Dania.
Nie wiem, ja myślę, że tak paradoksalnie to jakaś pewnie Dania. Ja myślę, że one jakby będą sprawiały jakieś problemy naszym, ale myślę, że sobie poradzą nasze dziewczyny. Myślę, że im się uda.
Ja myślę, że Niemki, bo są dobrze zorganizowane.
Znaczy ja chcę powiedzieć Niemcy tak absolutnie randomowo, tylko dlatego, że mi się podobają Niemcy.
Zgadzam się w sumie, że może Niemcy mogliby być jakimś trudnym rywalem.
Pierwszy mecz Polki rozegrają z Niemkami już 4 lipca. Jaki wynik typujesz?
No myślę, że pozytywny dla nas, może 2-1.
Takie wymęczone 1-0 i bramkę strzeli Ewa Pajor.
Ja się zgadzam z kolegą.
1-0 dla nas.
3-2 w stronę Niemiec.
Okej, ja optymistycznie zamierzam stwierdzić, że liczę na to, że to my jednak wygramy.
A czy Polki wyjdą z grupy?
Tak.
Ja jestem optymistą, myślę, że tak.
Trzymam za nie kciuki bardzo mocno. <laughs> Także mam nadzieję, że tak.
Myślę, że tak.
Myślę, że tak. No załóżmy, że wyjdzie. No. Nie jestem poprawnym optymistą, ale powinny sobie dziewczyny poradzić.
Zdecydowanie.
Tego im życzymy.
No ja myślę, że na pewno.
Też mi się wydaje, że tak.
Mam nadzieję, że tak. Pozytywnie.
Tak, ja też mam nadzieję, że tak.
Myślę, że tak.
Będziemy trzymać kciuki, żeby tak było.
A ty, Zuza, jaki wynik obstawiasz?
Ja myślę, że mecz wygrają raczej Niemki. Stawiałabym na wynik tak 2-1, a bramkę dla Polski zdobędzie Ewelina Kamczyk. A ty jak zakładasz?
Ja zakładam, że jednak to spotkanie wygrają Polki. 2-1. Pierwszą zdobywczynią gola będzie Ewa Pajor, a drugą Paulina Tomasiak. Bardzo mocno trzymam za nie kciuki.
Jest to bardzo optymistyczne założenie, ale miejmy nadzieję, że się spełni. A wy jak obstawiacie? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, żeby wspierać Polki już o 21:00 4 lipca.